Halo, dzień dobry. Ostatni taki ciepły weekend podobno. Dzisiaj nie wiem, który jest tam, któryś września, to już nie ma większego znaczenia. Ale ponieważ to jest ostatni dzień, bo ma ciepła, bo ma przyjść jakieś załamanie straszne, w związku z czym wycieczka, takie ukoronowanie sezonu. I ukoronowaniem sezonu będzie w planach Malbork. Zdobywamy Malbork. Tam nas jeszcze nie było, o ile dobrze pamiętam. Więc jedziemy. Gdzie się znajdujemy? Poczekajcie, odpalimy sobie machinę. Znajdujemy się 45 km od chaty w drodze do Grudziądza. Będziemy jechać przez Grudziądz, Kwidzyń, tam gdzie już byliśmy tydzień temu, i z Kwidzynia prosto na Malbork. Zostało nam jakieś 80 kilosów, w związku z czym zaraz ruszymy. Motocykl zatankowany. Jak na razie 3,6 zużycia. No nie jest najgorzej. Także na spokojnie zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Jak to będzie. Pozdrawiamy kolegów, którzy jadą w przeciwną stronę, a my ustawiamy sobie jakąś trasę gdzieś tutaj powinno coś. Dobra, mamy ustawione. Słuchajcie, żeby nie przedłużać, przepraszam, znowu się zaczynam tutaj jakoś głupio wtryniać, w związku z czym będziemy zaraz się rozłączać. Wy pójdziecie na przód, żebyście brali udział aktywny ze mną. Dobra, my tutaj prosto pojedziemy. Będziemy się pierdzielić. Dobra. Dobra, idziemy na ten. Ja się rozłączam i nara. No i witam już teraz z normalnego widoku. Będziemy śmigać. Pogoda, powiem wam, że zapowiadali około 30. Jest pewnie 20 parę. Jest słonecznie. Wieje wiaterek, który jest bardzo przyjemny. Poza jednym minusem strasznie liście lecą. Więc tutaj pierwsza wilgoć i się zrobi problem. No ale na pory roku już wpływu żadnego nie mamy. Dobra, jedziemy.
Tak, możemy wyjeżdżać. Hop. Mikrofon wrócił do pierwotnego położenia, bo wydaje mi się, że to było najlepsze jego ułożenie. Dobra. Sprawdzamy, czy wszystko pozamykane. Dobra. Jadymy. Moje ulubione światła. Kiedyś jeździłem, jeszcze pracowałem w Grudziądzu i bywałem tu dosyć często. Kurczę, na 10 razy tylko raz tu przejeżdżałem. Zwalniać. To jest za wczesny etap podróży, żeby prawo jazdy oddać. Nigdzie nam się nie spieszy przecież. Nie będzie nam Janosik mówił, jak mamy jeździć po mieście, które znamy. Prawda, ono się piekielnie zmieniło. O, tą drogę już z zeszłego tygodnia znamy. Znaczy, ja znam. <laughs> A u was się już nie nagrywało nic.
Kto to puka? Halo, halo. I pozdrawiamy kolegę na zdrawkę. Tak mnie, wiecie, zastanawia, czy takie jechanie na krótki rękaw, no pomijam tu aspekt no, szlifu i ewentualnej wymiany skóry, jak będzie jeszcze skąd przeszczepiać. Natomiast no, sam fakt spotkania się z owadami musi być mocno nieprzyjemny. Jeżeli ja czuję, jak mi jakiś tam chrabąszcz czy coś przypierdzieli przez tekstylną kurtkę, bądź teraz kierunkowskaz na końcu. Co za... Dzisiaj wstrzymujemy się, bo to jest film edukacyjny i nie będzie ograniczenia wieku. W związku z czym nie będziemy tu używać słów powszechnie uznanych za wulgarne. Zamiast tego będziemy mówić ten tego. Przyjemnie w takim cieniu. Wiaterek. Także wracając do jazdy, mówię, to takim bąkiem zarobić w rękę, przecież można siniaka się nabawić. Wy tego nie widzicie, ale ja już znowu mam kask pełen owadów, a przy tankowaniu czyściłem. Tak, bo mam cały zestaw do czyszczenia z owadów, do później drugi płyn do wyczyszczenia szyby, czy do czyszczenia. Jesteśmy przygotowani na wycieczkę. W torbie mamy dwie butelki picia. W tym jedna to jest czysta woda, żeby się nawilżać. To wydaje wam się przy takich temperaturach, że jedziecie, jest przyjemnie, jest chłodno, no ale mimo wszystko odwodnienie następuje. Nawet o tym nie wiecie.
Kwidzyń, miasto rond. Ale samo w sobie Kwidzyń jest fajny. A! I od razu poprawka. Nie mówi się w Kwidzyniu, tylko w Kwidzynie. Bo się tu miejscowi strasznie oburzają, jak ktoś powie, że w Kwidzyniu. Jest bardzo fajne wytłumaczenie. Mówi się w dupie czy w dupiu? Więc przepraszam wszystkich Kwidzynian za tytuł poprzedniego vloga. Na szczęście oglądalność jest na takim poziomie, że nikt z Kwidzynia pewnie go nie zobaczył. Ale pamiętajcie, w Kwidzynie. Durniu, wyjeżdżaj mi jeszcze. Czy Kwidzyń ma jakiś browar? Tak mi piwem zaleciało. Patrzcie na tą brzozę, jaki wiatr jest boczny. Cały czas walka. A przez takie kulanie 3-3 nam się zrobiło. Wydaje mi się, że zaraz do Sztumu będziemy dojeżdżać.
Don't know the time, I'm letting go. I wanna find someone to love. I feel alive, I think you know. We're getting down, we're getting low. Low, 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 low. We're getting down, we're getting low.
Low, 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 low. We're getting down, we're getting low. Don't know
I witamy w Malborku. Uuu. Tak jak przypuszczałem, przed 12 będę w Malborku. Teraz trzeba bacznie patrzeć na nawigację.
Low, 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 low. We're getting down, we're getting low, low.